Dzień dobry się z Państwem. To ja. Właśnie dosiadam po raz kolejny samochodu, o którym się wyrażałem w poprzednim wcieleniu. Jak najgorszymi słowami. A tym razem będę miał do powiedzenia same przyjemne rzeczy. No, prawie same. Jest to Toyota Prius czwartej generacji, która to Toyota Prius nagle stała się bardzo, bardzo przyjemnym samochodem. Poza tym, że oczywiście hybrydą. Bardzo przyjemnym samochodem, ponieważ zastosowano w niej układ jezdny najnowszego Avensisa, który po prostu się prowadzi. Nowa Toyota Prius na tym nowym zawieszeniu jest bardzo miłym samochodem, który nie boi się zakrętów, który jest mile jędrnie sportowo zawieszony, który słucha kierownicy i w ogóle daje całkiem sporo przyjemności z jazdy. A żeby było jeszcze ciekawiej, to mimo że jego zespół napędowy, składający się niby teoretycznie dokładnie z tych samych elementów co zwykle, wliczając w to paskudztwo pod tytułem bezstopniowa automatyczna skrzynia biegów, mimo że jest słabszy od poprzednika, to pozwala jeździć dużo, dużo bardziej dynamicznie. I co ciekawe, w przeciwieństwie do wszystkich innych hybryd Toyoty, również, a może przede wszystkim dwóch bardziej rodzinnych, czyli Aurisa hybrydowego i Toyoty RAV4 najnowszej generacji, która otrzymała hybrydowy zespół napędowy. Otóż w przeciwieństwie do tych dwóch samochodów Prius nie boi się autostrady. Kiedy pokonywałem autostradę A1 Warszawa-Gdańsk, no, dokładnie Stryków-Gdańsk, Aurisem, to przy stałej prędkości 145 km na godzinę, tak, używam tempomatu i wcale się tego nie wstydzę, w dodatku niechętnie łamię przepisy dotyczące prędkości. W każdym razie Auris pozwalał sobie wówczas na prawie 11 litrów na 100 km średnio. Natomiast na tej samej trasie hybrydowa Toyota RAV4 Zaszokowała mnie wynikami od 12 do nawet 15 litrów na 100 km. Natomiast Prius 5,6, 31 marca, jazda z Poznania po odwiedzeniu targów poznańskich. Jazda również 145 km na godzinę na tempomacie, a nawet dwukrotna próba prędkości maksymalnej z zaciśniętymi zębami, bo jak powiedziałem, nie lubię łamać przepisów, do 189 km na godzinę. I mimo takiego intensywnego dosyć, jak na małą hybrydę, użytkowania, uzyskałem właśnie 5,6 litra na 100 km średnio. A co za tym idzie, biorąc pod uwagę, że po mieście przy zupełnie normalnym dla mnie użytkowaniu, czyli zdecydowanie energicznej jeździe, w mieście uzyskałem 4,4. To naprawdę zrobił się samochód, który mogę z czystym sumieniem polecić każdemu. No, chyba że ktoś tak jak ja lubi mieć porządne audio w samochodzie. Ja słucham muzyki właściwie wyłącznie w samochodzie. Po to sobie kupiłem telefon iPhone o pojemności pamięci 128 GB, żeby nie musieć się ograniczać z liczbą utworów, które lubię. I słucham w samochodzie, wykorzystując Bluetooth, co również jest jakąś formą testu samochodu. I powiem tak. Sam zestaw głośno mówiący, samo łącze Bluetooth w tej nowej Toyocie, w tym nowym zestawie multimedialnym jest po prostu świetne. Nie gubi się, nie rozłącza, naprawdę bardzo dobre. Natomiast mimo, że mam tutaj zestaw audio JBL, czyli z założenia naprawdę bardzo dobry, to jego jakość muzyczna pozostawia bardzo wiele do życzenia. Szczególnie tylne głośniki, które nawet przy maksymalnym ich rozgłośnieniu właściwie ledwo co pobrzękują. Więc albo trzeba po wydaniu sporych pieniędzy na sam samochód dorzucić jeszcze kilka tysięcy na naprawdę dobre audio, Albo poprosić Toyotę, żeby się za to wzięła, bo że potrafi, to nie ma wątpliwości, bądź co bądź w samochodach marki Lexus, czyli jak najbardziej również Toyocie, są najlepsze znane mi w tej chwili zestawy audio w świecie samochodów. I to mimo, że nie kosztują 40 tysięcy złotych, jak niektóre oferty niemieckie, a 5600 do maksymalnie 9000 w zależności od modelu. Więc ja bym poprosił, żeby Toyota zastosowała te same standardy co Lexus. Na tym, jeśli chodzi o wady tego samochodu, koniec. Strasznie mi się podoba natychmiastowa reakcja auta na ruszenie pedału gazu. I ta szybka reakcja ma również miejsce na autostradzie, chociaż oczywiście no, przy tak niskiej mocy, tak niskim momencie obrotowym, jest to 128 koni systemowo i niecałe 300 Nm również systemowo. Trudno się spodziewać jakichś wodotrysków, natomiast no, generalnie to, co dostajemy tutaj, to jest naprawdę bardzo przyzwoity poziom. W każdym razie auto się nie boi i nie musi się bać zestawienia z żadnym dieslem klasy średniej do mniej więcej 150 koni mocy. Pomijając oczywiście to, że każdy z takich diesli jest w stanie pojechać 210-220 km na godzinę, a Toyota nie przekroczy 190. Ale umówmy się, nie są to prędkości, dla których kupujemy samochód, a to, co dostajemy w tym aucie poza prędkością, to jest naprawdę warte grzechu.